Dzień dobry widzowie, witam się z wami z mojego hotelu, ja już go przejęłam, zobaczcie, nazywa się Patty Smile i tutaj już widać właśnie moich widzów, ale też osoby, które przyjechały i chcą spędzić noc w tym hotelu. O, zobaczcie, mamy tutaj podróżniczkę z walizką, przyjechała, chyba będzie chciała się zatrzymać w moim hotelu, ale dobrze, nie ma problemu, zapraszam wszystkich, drzwi otwarte. Dzisiaj będziemy sobie w dalszym etapie patrzeć, co tutaj mamy w tym hotelu fajnego, odkryjemy jakieś sekrety i nie tylko, także zapraszam wszystkich do mojego hotelu. Uwaga, otwieram drzwi, a wy widzowie możecie otworzyć łapeczkę w górę, dawajcie wszyscy razem, klikajcie łapeczkę, kto mnie teraz słyszy, kto mnie widzi, ja sprawdzam obecność. Wow, ile ja mam tutaj chętnych osób. Dobrze, to ja już staję tutaj za recepcją, tak cyk, otwieram swoją książeczkę, ja zobaczę, czy mamy tu wolne miejsca, <laughs> sprawdzam, patrzcie, wszyscy chcą, ale spokojnie, dla wszystkich znajdzie się tu miejsce, nie musi być specjalnego tłoku, dobra? Okej, no, no sorry, tutaj e, nie ma miejsc, nie ma miejsc, widzowie. <laughs> Nie ma miejsc, do widzenia, zamykam hotel, no, no niestety, patrzcie, teraz jak kliknęłam, że nie ma miejsc, no to po prostu brak wolnych pokoi. No, no dziękuję, możecie już sobie pójść, dziewczyny, bo no, no nie ugoszczę was, nie ma miejsca. Nie no, żartowałam, możecie wszyscy przyjść, wszystkich przecież zaprosiłam, znajdziemy jakoś miejsce, więc odklikuję to, no i cyk, mamy to. Dobra, zapraszam, e, przyznam teraz każdemu pokoje, czekaj, jakie tam były, tam był emeraldowy, czyli zielony, niebieski, różowy oraz szary, tak mi się wydaje, ale nie było czerwonego, ale czerwona jest subskrypcja, więc klikajcie subika, jeśli chcecie więcej takich odcinków, wbijam dwieście tysięcy na tym kanale, będzie mi miło. O, zobaczcie, oni mi już tutaj płacą, dostałam kasę. Patrzcie, kasę dostałam za to, że chcą spędzić noc w moim hotelu. Dobrze, proszę bardzo, możecie się zatrzymać, możecie tu spać, nie ma problemu, pieniądze dostałam. No ale okej, teraz zastanówmy się nad jedną rzeczą, widzowie. Tutaj są cztery pokoje, prawda? O nie, wszyscy mi tutaj wchodzą w kamerę. Ale słuchajcie, tutaj są cztery pokoje. Patrzcie, one się nazywają, znaczy mają numer jedenaście, dwanaście, czternaście oraz piętnaście. I żeby właśnie obsłużyć te pokoje, można zadzwonić takim specjalnym dzwonkiem. Tyle, że tutaj nie ma pokoju numer trzynaście. Co się stało z pokojem numer trzynaście? No ogólnie, wiecie, numer trzynaście jest taki pechowy, więc może ktoś, kto zakładał ten hotel, czyli ja, teoretycznie, nie chciał, żeby tutaj był pokój pechowy, bo wiecie, trzynastka kojarzy się pechowo, nie wszyscy lubią tą liczbę, a wy widzowie może lubicie tą liczbę, albo napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona liczba, a przypnę wam serduszko. Więc spróbujemy odkryć, gdzie jest ten pokój numer trzynaście i chodźmy zobaczyć, bo tutaj też jest jeszcze bar i w tym barze właśnie też można przywołać sobie ten dzwonek serwisowy, ale zobaczcie, tutaj też nie ma pokoju numer trzynaście, jest tylko jedenaście, dwanaście, czternaście, piętnaście. Hmm, dziwne. A patrzcie, co my w ogóle tutaj mamy. Możemy sobie wziąć takie jedzonko. O, dobra, chodźcie tutaj, siadajcie, ja was obsłużę. Tu dla każdego jedzonko, proszę bardzo. O, jak one usiadły. Dobra, to teraz ja się dzisiaj zabawię w obsługę, no bo musiałabym kogoś tutaj zatrudnić. Okej, czekajcie, szukam tutaj jedzenia.
Co oni tutaj piszą? A, dobra, dobra, oni tam piszą, że mi przeszkadzają. Nikt mi nie przeszkadza w hotelu, dla wszystko się znajdzie, dla każdego się miejsce znajdzie. O nie, chyba nie starczy. <laughs> Stanęłam na stole, czy tak powinno się robić? Chyba zabrakło dla jednej osoby. Nie mogę tego postawić. Ej, ja usiadłam i chciałam usiąść. Proszę, proszę, no, no nie mogę. O dobra, dam jej. Po prostu jej to dam i tak będzie lepiej. Dobra, każdy dostał jedzonko i mogą sobie jeść. O, patrzcie, wow! O, dziękuję, mniam, mniam. <laughs> Ktoś napisał love party. Dziękuję, dziękuję, że podoba wam się mój hotel pięciogwiazdkowy, luksusowy, prestiżowy, tylko, tylko dla bogaczy, dla posiadających <laughs> pieniądze. Nie no, żartuję. Wszyscy mogą tu przyjść, ja wszystkich ugoszczę, czy mają pieniążki, czy nie. Dobrze, no to chodźmy sobie. Pyszne, pyszne. No i też jest tutaj basen. W tym basenie są różne fajne rzeczy, można sobie porobić, popływać sobie. Wow! I w ogóle moglibyśmy sobie założyć kółko? Mamy coś takiego jak takie kółko ratunkowe tutaj? Sprawdźmy, czekajcie. Gdzie ja bym to mogła znaleźć? Poszukajmy sobie jakiegoś kółka, jakiegoś dodatku. O, tutaj są rzeczy dziecięce w ogóle, smoczki i nie tylko, to jak jesteśmy sobie... O, zobaczcie, mogę sobie ubrać okulary i normalnie, nie? Idziemy się opalać. Chodźcie dziewczyny, idziemy się opalać, bo normalnie to, to jest luksusowo jakby, patrzcie. Opalamy się, jakie tu jest słońce, piękny dzień, my jesteśmy normalnie na wakacjach, patrzcie na to, wow, ale ja ładnie wyglądam. Dobra, ściągam już te okulary, sprawdźmy sobie, czy tutaj jest coś do pływania. Dobra, słuchajcie, tu za bardzo nic nie ma, przejrzałam wszystko, więc sobie tutaj damy, o zobaczcie, <laughs> będę miała flaminga, czekajcie, mam flaminga, dobra, teraz możemy iść się tutaj kąpać, chodźcie wszyscy do basenu. <laughs> Chodźcie tutaj do basenu, pływamy, patrzcie, mam flaminga. O, ja nie mogę, jak ja wyglądam, ale fajnie, ty. Jakie kółko, ale nie wszyscy potrzebują. Ja tak sobie tylko dla fanu ubrałam, patrzcie, można pływać, ale gdzieś tutaj można odkryć jakiś sekret, tak mi się wydaje. Trzeba tutaj te ścianki sprawdzić w basenie, bo często bywa tak, że albo w fontannie, albo w basenie są jakieś sekrety, ale na to wychodzi, że tutaj na razie jeszcze nie ma żadnego sekretu. Wszystko mamy sprawdzone, więc generalnie gitara. Dobra, już, już się e, napływałam. O, zobaczcie, tutaj się dziewczyna zmienia, ale ładnie wygląda, ale one się ładnie ubierają wszystkie. Dobra, no to jedziemy. Jedziemy teraz do góry. Szukamy tego pokoju numer trzynaście, więc słuchajcie, muszę teraz ściągnąć to koło, bo tego nie chcę. Dobra, no już, już wystarczy tych żartów. Jedziemy do góry, do pokoju numer y, tutaj, czyli do emeraldowego pokoju. Zobaczcie, to jest pokój numer jedenaście i właśnie tu mogę sobie zadzwonić. Serwis, serwis, o, dzwonię i Windows. O, nie, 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 czekajcie. Tutaj mogę sobie kliknąć Windows i zobaczcie, mam okienka zasłonięte, więc elegancko. I tak, tutaj jest zielony pokój, tam jest niebieski i widziałam, że tutaj trzeba, patrzcie, coś takiego zrobić. Czekajcie. O, <gasps> wskoczyłam gdzieś, jestem! Wow, gdzie ja tutaj się znalazłam? Ale nieźle, patrzcie, teraz idziemy do przodu i się zmieniło coś. I teraz ta kratka wentylacyjna jest po lewej stronie, więc wskakuję w nią i jestem w niebieskim pokoju, to jest tajemnicze jakieś przejście. Wow, ale kozak, ej, skąd ja wyskoczyłam? Stąd, patrzcie, tego nie widać, to jest... Dobra, idziemy dalej i wchodzimy teraz tu.
Jestem z powrotem w zielonym, czajcie, nie muszę przechodzić przez korytarz, tylko mogę sobie przejść właśnie yy, tam górą. To jest tajemniczy sekret. I na przykład, jeśli ktoś by tutaj spał i mieszkał w moim hotelu, na przykład w zielonym pokoju i chciał się dostać do niebieskiego, a nie mógłby tego pokazać, bo na przykład tutaj by sobie szedł i kamery by go złapały, to by sobie przyszedł tamtędy górą. Jo, ej, trzeba uważać, to jest spoko sekret. Dobra, wskakujemy jeszcze raz, idziemy prosto. Idziemy prosto, zobaczymy, gdzie jesteśmy. Znowu tu. Co? Jesteśmy w różowym pokoju! Ej, jak to się stało? Ale różowy jest na górze, czyli z pierwszego piętra przeszliśmy na piętro drugie. Wow, robi się ciekawie, dobra, ale musimy też poskakać tu. Zobaczmy sobie, czy czegoś tutaj za tą ścianą nie ma. No nie, bo tutaj jest ten prysznic, ale czekajcie, jakbym sobie tutaj... Dajmy sobie ten śpiworek tu. Gdzie jest śpiwór? Halo? Ja nigdy nie mogę go znaleźć w pierwszym rzucie. Gdzie on jest, śpiwór? Ja pewnie go przejechałam i nie widziałam, nie? Przejechałam go, wiedziałam, że ja go przejechałam. Gdzie on jest? Śpiwo, o tu jest, bo on jest taki zielony, on mi się nie podoba. Dobra, i teraz możemy sobie go postawić tu, okej, teraz sobie wsiądę. No i weska... Ej, tutaj to nie jest, czekajcie, to jednak tutaj nie jest. Posprawdzajmy sobie. Po drugiej stronie nic nie ma, nic nie ma, dobra, czyli możemy go zabrać z powrotem. Okej, niech on tutaj zostanie. Ale gdzieś tutaj można było, przy tej tapecie, tak mi się wydaje, gdzieś coś widziałam, widzowie, więc będziemy to wszystko sprawdzać. No i chodźmy teraz tutaj, jesteśmy w Royal Room, czyli takim królewskim i pewnie tutaj też można przeskoczyć, tak? <gasps> Też można! W zielonym? Z... Nie, z królewskiego przeszliśmy na zielony, widzowie! Ale czad, co tutaj się dzieje? Są tajemnicze przejścia! To jest mega skrytka nachowanego. Nie będę nikomu zdradzać, tylko moi widzowie będą to wiedzieli, bo razem ze mną grają, więc już też to odkryli. Ale jeśli będę nagrywać z moim chłopakiem chowanego, to ja się tam schowam. On nie będzie wiedział, gdzie ja jestem. To jest I Q trzysta, słuchajcie, mega. Ale w ogóle te pokoiki są fajne. Dobra, mogę już tutaj sobie e, odwinąć rolety. No, już się ciemno zrobiło. Ja tyle gadam i gadam, że aż się ciemno zrobiło. Dobra, czas, czas na drzemkę czy nie? Idziemy spać. Psz, nie no, masakra. Czyli wychodzi na to, że tutaj nie ma tego pokoju numer trzynaście. Mmm, ciekawe bardzo. No jestem mega ogólnie ciekawa, dlaczego nie ma pokoju numer trzynaście, bo nie możemy go znaleźć. Gdzie on byłby tutaj ukryty? Patrzmy sobie, jeszcze się przejdźmy wszędzie. No spójrzmy na te obrazy, może one coś właśnie sugerują. Co ten obraz przedstawia? Ja go nie rozumiem, a wy? Co jest na tym obrazie? Może te obrazy nas do czegoś doprowadzą. Patrzmy na te wszystkie obrazy, bo ogólnie jest ich bardzo sporo w tym całym hotelu. One nie do końca mi się podobają, ale nie mogę ich usunąć. I w ogóle o co chodzi z tym kominkiem? Patrzcie, on nie działa, nie? Niby powinien być, ale żadnego przycisku na niego nie ma. Więc co jest? Może jak ja klasnę, to on się odpali.
No nie, no nie włączył się. Coś, coś nie tak. Dobra, no to trudno. Chyba nie działa. Okej, szukamy dalej pokoju numer trzynaście. A co tu są w ogóle za przyciski? Wszystko testujemy dzisiaj. Ciemno jest, dobra, czyli to nie, a to? A to żółte co to jest? Co to jest? Bo ogólnie to się nic nie zadziało z tym, jak ja to kliknęłam. Nie, no to nic nie działa. Coś mega dziwnego. O, ktoś mi dał prezent. Dziękuję, dostałam prezent. O, patrzcie, ona ubrała koło, ale fajnie znalazła, jednak ja nie znalazłam. Okej, no to byliśmy całkiem u góry. Nie, nie byliśmy całkiem u góry. No i jesteśmy. I co dalej? Patrzmy sobie tutaj wszędzie naokoło. Jakbym sobie tutaj dała coś, to czekajcie, spróbuję. A nie, bo ja tutaj tak nie usiądę, to źle. Źle to zrobiłam, trzeba to inaczej tu postawić. Okej, teraz chyba dobrze. Posta- o, jestem! Przyszłam gdzieś. Ej, znowu tutaj jestem, ale ja cię... Czyli można pobocznymi tutaj ścianami dojść tam. O ja, a tutaj są wenty i przejdziemy do jakiegoś pokoju. Jesteśmy w royal pokoju. Ja nie mogę, co tu się dzieje, widzowie? Czekajcie, ja sobie sprawdzę jeszcze te książki. Co tutaj? Czy coś jest tutaj napisane? Ej, coś tutaj jest zamazane, to pewnie są jakieś dane. Jakiś sekret, ale jak to rozszyfrować, rozumiecie coś? Ej, ja jej to dam. We, weź to rozszyfruj, Grażyna. <laughs> E, rozszyfruj, ona Patty, jaki film? Zobaczysz jutro. Weź to sprawdź i nie wiem, może ty coś będziesz widziała. Dobra, patrzymy teraz na to. To są jakieś paski czerwono-pomarańczowe. Nie no, ja nic z tego nie rozumiem, to jest za trudne. Zobaczmy jeszcze te inne obrazy, które coś przedstawiają. Może za tymi obrazami coś jest. Ej, czekajcie, przeskoczę tam. No nie ma nic, nie ma nic. E, tak, nagrywam, <laughs> nagrywam. E, tutaj mamy kolejne. Nie no, co to są za bez sensu w ogóle jakieś te obrazy? O co tutaj chodzi, widzowie, co jest grane? Nie wiem, dobra, patrzcie, patrzymy tam, nie no, nie wiem, co teraz dalej mamy zrobić. Okej, ale wiem, że wielu z was się też pytało, gdzie są właśnie pieniądze. No bo każdy budynek jak, jakby ma swój safe, więc na pewno hotel tym bardziej musi mieć safe, musi być zabezpieczony, muszą być pieniążki, więc musimy windą zjechać na sam dół i gdzieś tutaj niby... Mo- <gasps> wskoczyłam, jestem, zobaczcie, mam to! Tu są pieniądze, wow, ile kasy i to jest, to jest pod basenem. Można tutaj wtedy sobie wypłynąć, że tak powiem, w basenie, ale to by było. Czyli widzicie, zgadłam, zawsze coś jest pod basenem, ale tym razem nie możemy się z niego jakby wydostać, jest bardzo ciemno. Czekajcie, ja sobie wezmę latarkę, żeby wam wszystko pokazać, jak to fajnie tutaj wygląda. Dobra, mam latarkę, słuchajcie, i patrzcie na to, jesteśmy i tutaj jest ten safe. Mamy pieniądze, ale ile? Patrzcie, tutaj jest woda jakby, czyli to jest serio pod basenem. Miałam rację. Tutaj są jakieś drabinki. Ej, gdzie można tymi drabinkami wejść? Tam jest jakiś przycisk. Zaraz to wszystko sobie przetestujemy. Bierzemy kasę stąd. Bierzemy kasę, dawać kasę. Wow, mam gotówę i to sporo gotówki. No i wracamy teraz tam, bo tam był jakiś przycisk. Jak się teraz stąd wydostać, nie? Ciekawe. Dobra, wyszłam, widzowie, jestem tu. Wow, ale to była skrytka, tam też się można schować. No, tu są fajne miejsca do zabawy wchowanego. Może bym coś takiego przetestowała. Zobaczcie teraz, ile mam tutaj gości. To jest Hotel, dobra, ja teraz będę przydzielać. Ty, Mariola, idziesz do czternastki, ty, Grażyna, do piętnastki, Czesława idzie do jedenastki, nie no, żartuję, widzowie, ja was wszystkich bardzo lubię, cieszę się, że jesteście, możecie napisać swoje imię w komentarzu, bo ja niestety nie wiem, jak wy macie na imię, ale chętnie bym się dowiedziała. Oni mnie szukają po całym hotelu, bo tutaj nie wiedzą, że są takie skrytki, widzicie? One wszystkie tego nie odkryły i dobrze, bo to jest mój hotel, więc goście nie mogą o tym wiedzieć. Okej, no to dobra, one zasłużyły jeszcze dzisiaj na porcję mm, czegoś do zjedzenia, czyli na jakieś lody. O, patrzcie, ile tu jest jedzenia, dawać, dawać, siadamy sobie tu i ja wszystkim teraz rozdam lody. Lody dla ochłody, la la la, e, czekaj, o, może popcorn sobie zjemy? Albo nie, dobra, dam im lody, tak jak obiecałam każdemu. Dam loda, mam loda, masz loda, <laughs> wszystkim daję lody. Ja to jestem dobrym gospodarzem, wam powiem, widzowie. O, masz loda, masz loda, wszyscy, <laughs> wszyscy dostają lody. No macie, jedzcie sobie, o tutaj, wszystkim dam, a co tam, ja nie jestem taka. <laughs> Jemy sobie lody, patrzcie, w jakiej ekipie. Team dziewczyny to są normalnie, to są fanki moje, Patty. Ale mi miło, że was jest tak dużo. A wy, widzowie, jakbyście chcieli ze mną pograć, to dołączajcie do mojej grupy z Robloxa, właśnie nazywa się Team PatiX i wtedy możecie sobie ze mną pograć, tak jak te dziewczyny, które dołączyły, dodały mnie do znajomych, ja je przyjęłam i teraz sobie wspólnie gramy. Po Palicja tu jakaś przyszła, żółtko, <laughs> żółtko przyszło, także było super, jak wam się podobały sekrety i zobaczymy też, czy dodadzą jakieś nowe i co będzie w kolejnym update'cie, wow! Dobra, teraz się już powoli ściemnia, więc musimy chyba stąd iść. Ej, co tutaj jest napisane na tym banerze? A, to, to ja nie wiem, co tam jest napisane, ale tutaj jest Patty Smile Hotel, najlepszy na Brookhaven. Widzowie, subskrybujcie, bo odcinki z Robloxa są codziennie. Teraz wam jeszcze zatańczymy wszyscy <laughs> razem. Tańczymy dla was. Dzięki, że jesteście. Dawajcie, dziewczyny, tańczymy. Siabada bada dibi dibi di. Siabada bada dibi dibi di. Tańczymy! Woo! Zobaczcie, jak wszyscy tańczą. Tak jest, elegancko. Robimy tutaj najlepszą imprezę na Brookhaven z okazji otwarcia właśnie tego hotelu. Patrzcie na to. Woo! Puściliśmy <laughs> Natka dziewiętnaście lat. Dobra, patrzcie. Woo! Ale super mam ten hotel, co nie?